Witajcie, drodzy słuchacze. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was zaprosić na kolejny odcinek podcastu Relacje wojenne z Charkowa. Jestem Margaryta Kondratenko, prezes Polskiego Centrum Kulturalno-Edukacyjnego Drzewo i opowiem Wam o swoich osobistych przeżyciach trwającej pełnoskalowej wojny. Serdecznie zapraszam Was do słuchania. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przez kilka dni wszyscy ze wstrzymanym oddechem śledzili wiadomości, podziwiali sukcesy Sił Zbrojnych Ukrainy w obwodzie charkowskim. Podczas przeprowadzania kontrofensywy zostało wyzwolonych około osiem i pół tysiąca kilometrów kwadratowych w obwodzie charkowskim. Obecnie tylko około sześć procent terytorium pozostaje pod okupacją. Niesamowite wyniki, ale jednak i cena jest wysoka.
Все буде добре, не переживайте.
Nie da się bez łez oglądać filmiki z wyzwolonej Bałaklii. Ludzie stają na kolana, skaczą ze szczęścia, przytulają wojskowych, całują, dziękują. Wychodząc z ukryć, proponują poczęstować żołnierzy racuchami. Totalna bieda i głód, jednak babcie są gościnne jak zawsze, pragną poczęstować, nie chcą witać z pustymi rękami. Jak tu się nie rozpłakać?
Давайте, хлопці наші рідненькі. Все, слава героям!
Героям слава!
W takich okropnych warunkach, pod okupacją, znosząc wszystkie tortury i okrucieństwa, ci ludzie doczekali się wojska ukraińskiego. Rosjanie uciekając zostawiali wszystko – technikę, amunicję, osobiste rzeczy. Zostawili po sobie śmierć i ruiny. Izium stał się kolejną Buczą. W lesie znaleziono ponad czterysta pochówków. Wśród ofiar są i dzieci. Sześcioletnie dziecko zostało zamordowane wraz z rodzicami. Najstraszniejsze, że nikt temu się nie dziwi. Linia frontu zmieściła się. Rzeka Oskił dzieli terytoria wyzwolone od okupowanych. Dobrze znam te miejsca. W dzieciństwie co najmniej przez tydzień latem spędzałam u babci i prababci na wsi pod Kupiańskiem. Tam są bardzo malownicze miejsca. Oskił wygląda jak morze. Dom babci był na wzgórzu i z okna było widać to morze. Pamiętam, jak prababcia miłowała się tym widokiem, niby to było wczoraj.
Bardzo się cieszyliśmy, kiedy dowiedzieliśmy się o wyzwoleniu ich wsi. Czekaliśmy, aż zadzwonią krewni. Od dawna nie mieliśmy z nimi połączenia. W marcu zadzwonił jakiś pan i powiedział, że z nimi wszystko w porządku, że Rosjanie przeszli przez wieś i poszli dalej, że awiacja lata nisko, ale żadnych bombardowań u nich nie było. Przekazał pozdrowienia od krewnych. Po jakimś czasie do mamy zadzwoniła jej ciocia. Powiedziała, że połączenia nadal nie ma, trzeba gdzieś wyjeżdżać, aby zadzwonić. Tak samo mówiła, że na razie spokojnie, ale kiedy okupanci będą odstępować, nie wiadomo co będzie. Rozmowa była krótka, ale wiedzieliśmy najważniejsze. Oni żyją. Po jakimś czasie ciocia znów zadzwoniła do mamy. Mówiła szybko, starała się powiedzieć jak najwięcej. Po ucieczce Rosjan zaczęły się mocne ostrzały wsi. Ukraińscy wojskowi namawiali wszystkich do wyjazdu. Nie było czasu na zastanawianie się. Bez telefonu i dokumentów ona wyjechała z wolontariuszami. Jej mąż wraz z dziećmi pojechał innym samochodem. Nie wiem, jak tak się stało i dlaczego nie ona jechała z dziećmi. Może wszystko przez pośpiech, ale teraz ona jest w jednym miejscu, a oni nie wiadomo gdzie. Najważniejsze, że w Ukrainie. Stara się ich odnaleźć, ale nie tym przejmuje się najbardziej. Jej starsza córka z wnuczką mieszka na wsi Kowszariwka, na innym brzegu Oskiłu, na okupowanym terytorium. Nie wie, czy udało się im uciec chociaż do Rosji, bo do Ukrainy już od dawna nie ma możliwości wyjazdu. Jak zaczyna o tym mówić, płacze. Mówi, że wie, że ta wieś została prawie zrównana z ziemią, że zaczęli wszystko niszczyć i bombardować, że nie ma już szkoły i klubu. Z rozpaczą mówi, że trzeba jak najszybciej wracać, bo zostawiła gospodarstwo, że czeka, aż pozwolą wrócić. Rzuciliśmy wszystko i zaczęliśmy szukać jej męża, a przede wszystkim córkę. Wszędzie, gdzie się da, na portalach, w sieciach społecznościowych, na stronach internetowych. Nie mamy wszystkich danych, na przykład znamy rok urodzenia jej męża, ale nie znamy daty. Ona nie zdążyła powiedzieć. W końcu udaje mi się znaleźć jej córkę. Piszę do niej i o cud, ona odpisuje, nagrywa wiadomość głosową. Płacze i cały czas powtarza, że cieszy się, że mama żyje. Cieszy się, że oni wyjechali.
Okazuje się, że udało jej się wyjechać do Rosji przez przypadek. Planuje przez Europę wracać do Ukrainy. Przez ostatnie dni myślała, że zwariuje, wiedząc, że mama z rodzeństwem pod ostrzałami, bez dobrego schronu i bez jedzenia. W tym cała natura rosyjskich okupantów. Najpierw wmawiają ludziom, że są z nimi jednym narodem, tylko z innym językiem, że będzie im dobrze w Rosji, że wyzwolą i uratują od zła. A potem uciekają i zaczynają tych samych ludzi bombardować. W Iziumie zaś zaczęli mordować jeszcze podczas okupacji. Jak to wszystko można przeżyć? Od początku najbardziej się bałam, że oni fizycznie dojdą do nas. Pociski i wybuchy można znieść, w odróżnieniu od ich obecności i okupacji. Obecnie jest trochę bezpieczniej, bo z artylerii już strzelać nie mogą, nie doleci. Jednak pociski nadal lecą z Bielgorodu, potrafią lecieć daleko. Charkowianie nadal nie czują się bezpiecznie, ale w porównaniu z tym, co się działo w obwodzie, nie narzekają. Po odstępowaniu Rosjanie widocznie byli wściekli. Zaczęli bombardować ciepłoelektrownię. Kiedy bombardowali Charkowską, widzieliśmy z okna czerwony blask na cały horyzont. Naliczyliśmy cztery wybuchy, od razu zniknął prąd. Na miejscu zginął pracownik elektrowni. Służby komunalne jak zawsze niesamowicie szybko naprawili awarię i już po paru godzinach mieliśmy prąd. Oczywiście nie wszystkim tak się powiodło, to różni się od miejscowości, ale Ukraińców nie da się przestraszyć brakiem prądu. Trochę cierpliwości i wiary i już wszystko wraca do normy. Nasze służby są gotowe do wszystkiego. Nic już nie zaskakuje. Szkoda każdej kolejnej ofiary, ale taka już nasza codzienność. W ciągu kilku miesięcy, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, była tylko jedna cicha noc. Noc, po której trudno było uwierzyć, że nikt nie ucierpiał, że wszyscy przeżyli. Byłam w Charkowie. Jakoś spokojniej tam się czułam niż zazwyczaj. Ludzie idą w swoich sprawach, kawiarnie pracują, jeżdżą autobusy. Tak jak kiedyś, pomyślałam. Może niebawem nareszcie wrócimy do domu. Nie wrócimy, stwierdziłam, przeczytawszy poranne wiadomości. Jeszcze za wcześnie.
A jednak się pomyliłam. Dość szybko i spontanicznie wróciliśmy do domu. Minął rok i z perspektywy czasu wspominać to wszystko jest nie mniej boleśnie. Moi krewni z Seńkowego pod Kupiańskiem odnaleźli się i wrócili do domu. Mają już stałe połączenie i od czasu do czasu z nami kontaktują. U wiejskich dzieciaków głównymi superbohaterami stali się ukraińscy wojskowi. Kiedy nasze siły zbrojne weszli do wsi, rozdawali wszystkim ukraińskie flagi i całe ulice były nimi ozdobione, mówiąc, że nie ma piękniejszego widoku. Wojskowi rozdawali dzieciom słodycze, a rodzice nawet nie zakazywali jeść wszystko naraz. Zaczęli rozdawać pomoc humanitarną. Z czasem podłączyli prąd. Wszyscy, kto miał puste domy, oddał je wojskowym, aby mieli gdzie mieszkać. Wraz z tym na wsi u mężczyzn pojawiła się praca, ponieważ wojskowi dali trochę roboty fizycznej i płacili za nią. W domu moich babci i prababci świętej pamięci też zamieszkała grupa wojskowych. Oczywiście, że z pozwolenia cioci. Podczas kolejnej rozmowy ciocia mówiła, że chłopcy są cudowni. Wykosili trawę i dobrze dbają o dom. Dziwnie słyszeć, że w domu babci ktoś mieszka, ale mnie to strasznie cieszy. Po pierwsze, bo dom nie jest pusty, po drugie, bo przydał się naszym żołnierzom. Babcia by się cieszyła, a prababcia jeszcze bardziej, bo strasznie lubiła mężczyzn. Szkoda, że do tej pory nie możemy tam pojechać. Jest zbyt niebezpiecznie i tam chyba nie wpuszczają. Zarówno jak i nie wpuszczają do wsi teścia. Niedawno krewni poinformowali, że wojskowi wyprowadzili się. Po sobie zostawili wybieloną letnią kuchnię, posprzątaną piwnicę i zrobioną własnoręcznie biesiadkę w ogrodzie. Nawet zapłacili za prąd. Rodzina cioci zamierza tam się przeprowadzić. To znaczy już od kilku lat planowali tę przeprowadzkę, ale nareszcie się zdecydowali. Mówią, że niczego nie potrzebują. Na odwrót proponują przekazać nam jakieś kasze. I śmiesznie, i strasznie od tej propozycji. My niestety nic nie możemy im przekazać. Poczta nadal nie działa. Ostrzały są mocne, ale na ich wsi niby spokojnie. Z okolic ludzi już ewakuują. Oni strasznie tym się martwią i się boją, że ich po prostu zmuszą do wyjazdu. Ciocia nie spała noc, bo myślała, jakże można wyjechać, kiedy należy kopać ziemniaki i doić kozę. Kto to wszystko ogarnie? My też namawiamy, aby wyjechali, ale szanujemy ich decyzję i wspólnie śmiejemy się z tego wszystkiego.
Okropne czasy i okropne decyzje, ale naszych ludzi niczym już nie da się przestraszyć. Wydaje mi się, że ludzie w naszym obwodzie nie są mobilni. Nie jeżdżą na zarobki do innych państw, prawie nie podróżują, ba więcej, nawet tego nie potrzebują. Oni są mocno przywiązani do swojego domu, ziemi i gospodarstwa. Młodzi często wyjeżdżają do większych miast i często zostają w nich, na przykład po studiach. Ale starsi mocno się ukorzeniają i często w ogóle nie wyjeżdżają dalej niż granice obwodowe. To nie jest ani dobrze, ani źle, to po prostu tak jest. Oni nie widzą w tym żadnych problemów. Problem się pojawia, kiedy każą im opuścić domy, zostawić wszystko i uciekać. Tego nie zrobią do ostatniego. Młodsi jeszcze się zgodzą, aby wywieźć dzieci, ale seniorzy będą czynić opór do ostatniego. Najczęściej mówiąc, że to ich ziemia i wolą tu umrzeć. Znam kilka wypadków, kiedy krewnych udało się wywieźć dopiero po tym, jak zostali ranni. Wtedy już nikt nie pytał. Wrócili do zdrowia i mieszkają w innych regionach Ukrainy. Tęsknią za domem i nie potrafią uświadomić, że już nie ma dokąd wracać. Słyszałam historię od znajomej, która obserwowała ewakuację ludzi po zbombardowaniu Kachowskiej elektrowni wodnej. Woda już zalała cały parter i pierwsze piętro, a babcia stała na balkonie drugiego piętra i mówiła, że nie pojedzie z domu. Nie dziś. Może jutro, bo jutro ma wizytę u lekarza. Ratownicy tłumaczyli, że jutro mogą nie dać rady tam dopłynąć, a ona na to, że nie szkodzi. Proponowali zostawić jej leki lub jedzenie, powiedziała, że wszystko ma, a jedzenie poprosiła przekazać wojskowym. Nie mogli zabrać babci na siłę. Zdarzało się tak, że faktycznie w kolejnym dniu musieli ryzykować życiem i wywozić ludzi, którzy odmówili się jechać dzień wcześniej. Nie wiem, skąd u tych wolontariuszy tyle cierpliwości i empatii. To można dyskutować dniami i na temat zachowania ludzi, i na temat pracy ratowników.
Маленькие.
Śledziłam wiadomości na grupie, jak charkowscy wolontariusze ratowali zwierząt po tragedii kachowskiej. Te wideo wywołują łzy. Ludzie zgłaszali się, aby dać schron zwierzakom. Wysyłali pieniądze na łodzie dla ratowników, na karmę, transportery i inne rzeczy dla zwierzaków.
Również zgłaszali się schroniska dla zwierząt. Deklarowali, jaką liczbę czworołapych mogą przyjąć. Ratowali nie tylko kotów i psów, a również kur, kóz, krów, szczury, myszy, krótko mówiąc, wszystkich, kogo się da. Też zgłaszałam się, że mogę zabrać psa lub kilka kotów. Na szczęście nie było takiej potrzeby. Zostawiłam swoje dane, ale nikt nie oddzwonił. Na szczęście, bo byłam pod wpływem emocji, a tak naprawdę na razie wystarczy mi jednego kota. Jeżeli przeprowadzimy się za miasto, z chęcią weźmiemy z ulicy lub ze schroniska jeszcze kogoś. Obecnego kota też podebraliśmy na ulicy i już nie wyobrażamy sobie, jak można żyć bez niego. Jak zaczynam myśleć o ucierpiałych zwierzętach, zawsze ogarnia mnie bezsilność. To nie tylko chodzi o zwierzęta domowe, ale również o dzikie. Te stałe bombardowania niszczą wszystkich i wszystko. Miny, pociski, pożary to niesie za sobą wyniszczenie flory i fauny. Te straty są nie do przeliczenia i nie do uświadomienia. I nic, nic nie da się z tym zrobić. Nasza nienawiść do Rosji i Rosjan ma przyczyny. I to całkiem konkretne. Ona jest mocno uzasadniona, dlatego nie chcę nawet słyszeć o dobrych Rosjanach czy rosyjskiej sztuce. Dla mnie jedynie dobrzy Rosjanie to ci, którzy walczą po stronie Ukrainy i dywersanci. Tu też można dyskutować, ale te dyskusje niczego nie są warte.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzy dwa tysiące dwudziesty pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów R P i Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża лише погляди автора, авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Польщі і Фонду «Свобода і демократія».